Żebyście nie wpadli.
I pani do wody patrzy.
Zobacz, jak fajnie obcięte.
Patrz, jakie tam ładne bordowe. Wątki, może pokazuj mi. Mówię do mamy, nie do ciebie.
Kasia, patrz jakie liście tutaj. Takie duże, patrz.
Jakie liście kalafiora.
Co to za roślina, Kasia?
Wygląda jak duży rabarbar.
Ale w środku patrz jaka ciekawa.
No. Ty, nie widziałam jeszcze takiej. Niesamowita, nie?
No.
Zobaczcie.
A może to trujący bluszcz?
Tu jakie trąbki. O, tu zobacz, jakie ciekawe.
Tu pisze, co to jest.
Gunnera brazylijska jakaś.
Gunnera.
Niesamowite, nie?
Mm.
Ale jest ojoj.
Mamo, daj rękę!
A po co ci moja ręka?
A tu po prawej te, co bąki żeśmy łapali te.
Gdzie?
A tu się bączek wchodził i się go łapało w pudełko od zapałek.
Patrz, rybka płynie, Bruno. Zobaczcie, tu płynie rybka.
Koko.
Rybka! No nie.
Patrzcie na tatę. Patrzcie, jak ładnie tu. Lepiej niż byliśmy tam w tym ogrodzie nad morzem. Ojej, jakie piękne dalie.
Leci!
Ale cudne.
No! Ja widziałam, już chodźcie tu.
Co? Jest, tata, zobacz.
Prawdziwy.
Prawdziwy żółwik. Cześć! Cześć, żółwiku.
No można go pocacać.
Cześć, kochany. Co tu robisz? Mieszkasz tu?
<laughs>
Nie.
Widzisz?
Mogę go pogłaskać?
No.
No możesz, po pyszczku nawet. Po główce go pocacaj ładnie.
Widzisz, Bruno?
Ale słodki!
Patrz, ile tam rybek. Tu, na środku, tam. Patrz, ile rybek.
Wow, patrz, Bruno, widzisz?
Patrz, ile rybek. O, skaczą nawet, pływają.
Tak jest.
A tam też, patrz, jaka duża.
O, ale wypłynęła.
Patrz, jaka wypływa duża.
O, ale wypłynęła. Kurde, ważka tu też jest.
Patrz, jaka duża.
Ale wypłynęła ryba. Kurde, to rybo.
Ale piękne.
No.
Widzicie, jak to ładnie?
Ale żółwika to ja nie widziałam.
Bruno, nie ciągnij się, bo cię puszczę i wpadniesz.
Taki piękny.
O, płynie ryba. Duża.
Mamo, zrób mi zdjęcie przy żółwiku.
Nie wchodź tam, Tala.
Nie, ale gdzie na niego nogą? Nie wolno deptać to...
Tala, bo to są kamery, nie wolno tak robić.
Nie wolno deptać, bo to wszystko jest ogród biologiczny. To jest roślinność, której nie wolno niszczyć.
Siadaj.
Także nie deptaj tego.
Mogę pogłaskać żółwika?
Nie możesz, nie podchodź tam, bo wpadniesz. Nie wolno.
Czekaj, okulary.
Nie możesz, bo ja się nie wychylę tak do ciebie. Cicho, przestań być. Odejdź Tala stamtąd, bo on pogłaska. Pussy. No co, no to nie chcesz, no to nie dosięgniesz, to nie chcesz.
Nie dam ci zobacz.
Patrz, jakie lilie. Patrz, o jakie kwiaty piękne. Patrz, ile rybek tam. Widziałaś? Dobra, idziemy dalej. Ojoj, tutaj, chodźcie. Chodź. Rany jeszcze.
Popatrz na mnie. Czekaj się.
Bo ty się tak huśtasz jak jakaś huśtawka.
<laughs> Czekaj. No weź mi tu zrób zdjęcie jeszcze raz.
Ja też chcę. Masz. Rób. Nie zgadza.
Z Brunusia? Może zrób jakiegoś motylka.
Tala, to są...
Możesz tak szybko nie iść?
Kasia, to wszystko są dalie?
Możesz mi tak zrobić?
Co?
No chodź tu.
No.
Co robimy?
No siadajcie na ławce, zrobię wam wszystkim.
I tu zrób jeszcze ładny.
Bruno, usiądź na ławce.
Zrób mi tutaj.
Do góry głowę daj.
Dawaj, robię ci jeszcze. Nie masz. Zamkniętymi oczami.
Wiesz co?
Dawaj.
Z daleka sobie stań, no bo jak mnie
Nie, bo łapę wszystkich ludzi.
Ale jak złapać wszystkie, jak jestem się na tle jedna.
Co wykadrujesz?
Nie, ładnie jest.
Pana łapkowego Pawła.
Co?
No, przytnę szybko.
Teraz ja. O! Nie, chlupka! No właśnie chciałam ci.
Zobacz, jakie te hibiskus, nie?
Tato!
Pisze czosnek sztyletowaty.
Nie, to nie jest czosnek. Chcesz figa kluskiem czy bez?
Weź.
Następny, zobacz.
To jest chyba gdzieś kilkanaście.
Też szypułkowy, no. Uuu, jo.
To taki ładny chłopak. Kolejny pan.